Witajcie kochani na kanale Pogotowie Modowe GK. Jak zauważyliście, noszę okulary korekcyjne, bo mam wadę wzroku. Lecz ja ich nie traktuję jako mus, tylko jako ozdobę całej stylizacji i twarzy. Często pytacie się mnie, gdzie zakupiłam owe oprawki. Lecz mi jest trudno odpowiedzieć na to pytanie, bo ja nie pamiętam, które akurat miałam włożone na nos, na mój nos w tym filmiku. Więc postanowiłam nakręcić filmik, w którym przedstawię Wam, pokażę Wam moje oprawki, które najczęściej noszę po kolei. Pierwsze oprawki już są na moim nosie. Są koloru czarnego i to, co mnie zachwyciło w tych oprawkach, to te dwa elementy metalowe. Myślę, że te oprawki do mojej twarzy po prostu pasują i są oryginalne. Kolejne oprawki trochę przypominają kształtem lenonki. Są w panterkę. Tu mają też taki metalowy element, ale wtedy jak je kupowałam, strasznie byłam nakręcona na to, aby były po prostu w panterkę. Zakupem kolejnych oprawek trochę zaszalałam. Kolorystycznie, jakim takim mocnym kształcie kocim. Ale jak je po prostu ubieram, to się uśmiecham. Myślę, że Wy też się uśmiechniecie. Co Wy na to? Jest moc. Kolejne oprawki są trochę nudne, jak na mnie. I takie neutralne, ale takie neutralne oprawki też się nam przydadzą. Mają tylko jeden element mocny, chociaż mocny. Jak możemy nazwać biel jest mocą. Więc, no nie, mają jeszcze akcencik tu taki z boku metalowy, a cały bok jest taki w białym plastiku. Co Wy na to? Mam takie jeszcze jedne, takie neutralne, co Wam zaraz pokażę.
Są troszeczkę inne, mają taki kształt bardziej koci i też mnie zauroczył ten element metalowy na nosku. Są trochę ładniejsze od poprzednich, bo po prostu są nowe. Ale trochę czuję się w tych okularach, trochę jakby mnie postarzały. Ale lubię je, bo niekiedy nie zawsze mamy mocny makijaż, nie zawsze nam takie mocne oprawki pasują do całej stylizacji. Kolejne moje oprawki były pięknie zapakowane. Ale pudełka nas nie interesują, tylko okulary, więc je wyciągam. Są to okulary Miu Miu. I to, co mnie w nich zachwyciło, to surowy stan, takie niewykończone. Tu jest szkło, nie ma ramki na dole. Myślę, że są oryginalne. Teraz znajdę kolejne. Tyle tych pudełek, że nie... O! Kolejne oprawki, których jeszcze nie noszę, ale na pewno Wam się spodobają. Nie są jeszcze zrobione, nie zaniosłam do optyka, ponieważ muszę sobie po prostu nazbierać na swoje szkła. Więc oprawki Wam pokażę. Mam dwie pary oprawek. Myślę, że Wam się spodobają, bo mi się bardzo podobają. Co Wy na to? Są jeszcze niewyregulowane, bo jak przyjdą te prawdziwe szkła korekcyjne, to wtedy one nabierają takiego większego kształtu, lepszego kształtu po prostu. Co Wy na to? Drugie oprawki, które jeszcze nie zdążyłam, bo po prostu nie nazbierałam na te szkła, są czarne. Są trochę mniejsze i spokojniejsze od poprzednich. I znów, jak zauważyliście w poprzednich oprawkach, bardzo zwracam uwagę na takie malutkie szczegóły. Tutaj też ma taki mały szczególik metalowy, który mnie zachwycił. Może Was też zachwyci. Co Wy na to?
Więc to są moje oprawki, w których często chodzę i w których będę chodzić, jak je zaniosę do optyka i założę szkła korekcyjne. Kochani, jak Wam się taki odcinek podoba, to subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i traktujcie okulary nie jak mus, po prostu traktujcie, jakby to była ozdoba, biżuteria, zakończenie całej Waszej stylizacji. Ja tak okulary traktuję, więc nie przejmujcie się wadą wzroku. Do następnego odcinka. Pa, pa! Jak będziecie ciekawi mojej kolekcji okularów przeciwsłonecznych, to piszcie to w komentarzach, a taki odcinek powstanie. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa, jeszcze raz.